Jeśli masz więcej niż pięćdziesiąt lat, prawdopodobnie odczułeś już pierwsze oznaki powiększenia prostaty, trudności w oddawaniu moczu, słaby strumień, uczucie, że pęcherz nigdy nie jest całkowicie pusty. Objawy te mogą wydawać się nieszkodliwe na początku, ale z czasem mogą prowadzić do poważnych komplikacji, takich jak infekcje dróg moczowych, kamienie w pęcherzu, a nawet całkowite zatrzymanie moczu. Ale są też dobre wieści. Jeśli wykluczysz pewne produkty, możesz zmienić tę sytuację i odzyskać jakość życia. Możesz tego nie zauważać, ale proste jedzenie, które spożywasz na śniadanie, przekąskę, a nawet kolację, może dzień po dniu powiększać twój gruczoł krokowy. Mowa o przetworzonym mięsie. Jeśli jesz bekon, kiełbaski, szynkę, salami lub jakiekolwiek inne przetwory mięsne, twoja prostata może być w stanie zapalnym i nawet o tym nie wiesz. A nauka to potwierdza. Badania pokazują, że mężczyźni, którzy regularnie spożywają przetworzone mięso, mają o sześćdziesiąt siedem procent wyższe ryzyko rozwoju łagodnego rozrostu gruczołu krokowego, B P H, czyli jego powiększenia. Ale to nie wszystko. Częste spożywanie tych produktów może zwiększyć ryzyko rozwoju raka prostaty nawet o dwadzieścia procent, zgodnie z badaniem opublikowanym w American Journal of Clinical Nutrition. Ale dlaczego te produkty mięsne są tak niebezpieczne? Odpowiedź tkwi w chemicznych konserwantach, azotynach i azotanach, które są używane w celu przedłużenia terminu ważności tych produktów. Kiedy te związki trafiają do twojego organizmu, przekształcają się w wysoce toksyczne substancje rakotwórcze, znane jako nitrozoaminy. To one powodują silny stan zapalny prostaty i mogą przyspieszać nieprawidłowy wzrost komórek prostaty. I to nie wszystko. Badania przeprowadzone przez Harvard Medical School wykazały, że mężczyźni, którzy spożywają przetwory mięsne dwa lub więcej razy w tygodniu, mają znaczny wzrost poziomu specyficznego antygenu sterczowego, P S A, markera biologicznego, który sygnalizuje problemy z prostatą, w tym zwiększone ryzyko rozwoju raka. Teraz doszliśmy do najgorszego wroga ze wszystkich. To podstępny składnik, który znajduje się w prawie każdej kuchni, udaje zdrowy wybór, ale w rzeczywistości powoduje stan zapalny twojej prostaty, niszczy męskie hormony i przyspiesza starzenie. Mówimy o rafinowanych olejach roślinnych. Tak, dokładnie te, których używasz codziennie do gotowania, olej sojowy, rzepakowy, kukurydziany i słonecznikowy. Jeśli nadal je spożywasz, twoja prostata może niebezpiecznie się powiększać z każdym posiłkiem, a ty nawet tego nie zauważasz. Najnowsze badania pokazują, że codzienne spożywanie rafinowanych olejów roślinnych może podnieść poziom markerów stanu zapalnego w prostacie nawet o sto dwadzieścia procent.
To znaczy, że podczas gdy myślisz, że po prostu gotujesz zwykłe jedzenie, w rzeczywistości uruchamiasz ukryty proces zapalny w swoim organizmie. Ale to nie wszystko. Naukowcy z Harvardu odkryli, że mężczyźni, których dieta jest bogata w rafinowane oleje roślinne, mają o siedemdziesiąt dwa procent wyższe ryzyko rozwoju problemów z prostatą, w tym strasznego łagodnego rozrostu gruczołu krokowego, B P H, tej samej choroby, która powoduje powiększenie prostaty i zamienia każdą wizytę w toalecie w prawdziwy test. A jeśli myślisz, że to już wystarczająco złe, to oto kolejna szokująca prawda. Badania opublikowane w Journal of the National Cancer Institute wykazały, że częste spożywanie tych olejów może zwiększyć ryzyko agresywnego raka prostaty o pięćdziesiąt jeden procent. Dzieje się tak, ponieważ rafinowane oleje roślinne zawierają duże ilości kwasów tłuszczowych omega sześć, które powodują przewlekły stan zapalny, sprzyjając niekontrolowanemu wzrostowi komórek prostaty. Im więcej ich spożywasz, tym bardziej twoja prostata jest w stanie zapalnym i powiększona, ściskając cewkę moczową, utrudniając oddawanie moczu i zmuszając się do budzenia się w nocy z ciągłym pragnieniem pójścia do toalety. Za każdym razem, gdy używasz oleju sojowego do usmażenia jajka lub oleju kukurydzianego do przygotowania posiłku, twoje ciało przechodzi w stan ukrytego zapalenia. Ale szkoda nie ogranicza się tylko do prostaty. Oleje te również obniżają poziom testosteronu, przez co zaczynasz tracić energię, siłę i męską wytrzymałość. Ponadto podnoszą poziom estrogenu, żeńskiego hormonu, który nie tylko sprzyja dalszemu powiększeniu prostaty, ale może również prowadzić do gromadzenia się tłuszczu w okolicy brzucha i utraty masy mięśniowej. Jakby tego było mało, rafinowane oleje blokują wchłanianie ważnych przeciwutleniaczy, czyniąc twoją prostatę jeszcze bardziej podatną na stres oksydacyjny i przedwczesne starzenie. Jeśli chcesz naturalnie zmniejszyć prostatę, przywrócić poziom testosteronu i odzyskać pełne życie, musisz natychmiast zrezygnować z tych olejów. Ale nie martw się, nie będziesz musiał przestawać gotować. Wystarczy zastąpić te oleje zdrowszymi alternatywami. Oliwa z oliwek z pierwszego tłoczenia zawiera przeciwutleniacze i naturalne związki przeciwzapalne, które chronią prostatę i pomagają zmniejszyć jej rozmiar. Olej kokosowy to świetna alternatywa, ponieważ ma właściwości przeciwbakteryjne i przeciwzapalne, które bezpośrednio zwalczają przyczyny wzrostu prostaty. Olej z awokado zawiera idealną równowagę kwasów tłuszczowych, stabilizuje poziom hormonów i pomaga zmniejszyć stan zapalny.
Dokonując tej prostej zmiany w swojej diecie, już po kilku tygodniach możesz odczuć znaczną ulgę w objawach. Twoja prostata zacznie się zmniejszać, poziom testosteronu wzrośnie, a problemy z oddawaniem moczu odejdą w przeszłość. Ale uwaga! Wiele osób, rezygnując z rafinowanych olejów, wpada w jeszcze większą pułapkę – margarynę. Jeśli myślisz, że margaryna to korzystna alternatywa, zatrzymaj się teraz. Badania pokazują, że margaryny zawierają tłuszcze trans, które są dziesięć razy niebezpieczniejsze dla prostaty niż same rafinowane oleje. Tak więc sekret zdrowej prostaty jest bardzo prosty. Zrezygnuj z rafinowanych olejów roślinnych już dziś i zobacz niesamowite zmiany w swoim ciele. A teraz powiedz, jakiego oleju nadal używasz w swojej kuchni? Napisz w komentarzach. Zdrowie prostaty to temat złożony, na który wpływ ma wiele czynników, w tym dieta. Kluczowe znaczenie ma unikanie przetworzonego mięsa, takiego jak bekon, kiełbasy i wędliny, ze względu na zawarte w nich szkodliwe konserwanty, które przekształcają się w rakotwórcze nitrozoaminy. Zamiast tego warto wybierać chude mięso, takie jak drób, kurczak, indyk, bez skóry, chudą wołowinę lub ryby, szczególnie tłuste, bogate w kwasy omega trzy. Doskonałą alternatywą są również roślinne źródła białka, takie jak soczewica, ciecierzyca, fasola, tofu i tempeh, a także jaja. Kolejnym istotnym elementem jest wyeliminowanie z diety rafinowanych olejów roślinnych sojowy, rzepakowy, kukurydziany i słonecznikowy, bogatych w prozapalne kwasy omega sześć. Należy zastąpić je oliwą z oliwek extra virgin, olejem kokosowym, olejem z awokado lub olejem lnianym. Oprócz diety, na zdrowie prostaty wpływają również inne czynniki, takie jak dieta bogata w warzywa i owoce, szczególnie pomidory, zawierają likopen, brokuły, kalafior, szpinak, marchew i papryka. Regularna aktywność fizyczna pomaga utrzymać prawidłową wagę, poprawia krążenie i wpływa korzystnie na poziom hormonów. Utrzymanie prawidłowej wagi jest istotne, ponieważ nadwaga i otyłość mogą zwiększać ryzyko problemów z prostatą. Ograniczenie spożycia alkoholu i unikanie palenia tytoniu również mają pozytywny wpływ na zdrowie prostaty, ponieważ nadmierne spożywanie alkoholu i palenie zwiększają ryzyko wielu chorób, w tym raka prostaty. Regularne badania kontrolne są kluczowe, ponieważ wczesne wykrycie problemów z prostatą zwiększa szanse na wyleczenie. Mężczyźni po pięćdziesiątego roku życia lub wcześniej, jeśli występują czynniki ryzyka, powinni regularnie konsultować się z lekarzem urologiem. Warto również pamiętać o konsultacji z lekarzem przed rozpoczęciem suplementacji, ponieważ niektóre suplementy mogą wchodzić w interakcję z lekami lub mieć działania niepożądane. Powyższe informacje mają charakter edukacyjny i nie zastępują porady lekarskiej. W przypadku jakichkolwiek problemów zdrowotnych należy skonsultować się z lekarzem specjalistą. Ale niebezpieczeństwo na tym się nie kończy. Badania pokazują, że nadmierne spożycie tego mięsa może również zwiększyć ryzyko raka prostaty o dwadzieścia procent, co czyni ten nawyk żywieniowy prawdziwą bombą zegarową dla zdrowia mężczyzn. Duży problem stanowią chemiczne dodatki i konserwanty, takie jak azotany i azotyny, substancje, które są używane w celu przedłużenia terminu ważności tych produktów oraz poprawy ich smaku i koloru. Mało kto wie, że te związki, dostając się do organizmu, mogą przekształcać się w nitrozoaminy, wysoce rakotwórcze substancje, które przyspieszają wzrost komórek prostaty i wywołują przewlekły stan zapalny. Badanie opublikowane w American Journal of Clinical Nutrition wykazało, że mężczyźni, którzy regularnie spożywają wędliny, mają podwyższony poziom stanu zapalnego w organizmie, jednego z najniebezpieczniejszych czynników powiększenia prostaty i rozwoju poważnych chorób. I to nie wszystko. Innym czynnikiem, który czyni przetworzone mięso jeszcze bardziej niebezpiecznym, jest niesamowita ilość soli i tłuszczów nasyconych, które znajdują się w tych produktach. Nadmiar soli w tych produktach może prowadzić do zatrzymania płynów, powodując jeszcze większy obrzęk prostaty i pogarszając objawy oddawania moczu. Ponadto nasycone tłuszcze zawarte w tym mięsie mogą zmniejszyć produkcję testosteronu, męskiego hormonu niezbędnego dla zdrowia prostaty. Badanie przeprowadzone przez Uniwersytet Harvarda wykazało, że diety bogate w przetworzone mięso mogą prowadzić do obniżenia poziomu testosteronu o piętnaście procent, co szkodzi nie tylko prostacie, ale także energii, libido i męskiej sile. Jeśli masz więcej niż pięćdziesiąt lat i nadal regularnie spożywasz bekon, kiełbaski, wędliny lub szynkę, twój organizm może przechodzić prawdziwy proces cichego zapalenia. Z czasem ten stan zapalny prowadzi do tego, że prostata powiększa się jeszcze bardziej, uciskając cewkę moczową i zamieniając każdą wizytę w toalecie w trudne zadanie. Badanie opublikowane w Journal of Urology wykazało, że mężczyźni, którzy wykluczają przetworzone mięso ze swojej diety zaledwie na sześć tygodni, mogą obniżyć poziom stanu zapalnego prostaty o ponad czterdzieści procent, znacznie poprawiając objawy oddawania moczu i przywracając jakość życia. Jeszcze jedno niepokojące niebezpieczeństwo przetworzonego mięsa polega na tym, jak jest ono przygotowywane. Produkty takie jak bekon i kiełbasa, podczas smażenia lub grillowania w wysokich temperaturach, Uwalniają toksyczne związki, znane jako heterocykliczne aminy i wielopierścieniowe węglowodory aromatyczne, które nasilają stan zapalny w organizmie i mogą z czasem uszkodzić komórki prostaty. Związki te były również powiązane ze zwiększonym ryzykiem raka prostaty, zgodnie z badaniem opublikowanym w Journal of the National Cancer Institute. Jeśli chcesz chronić swoją prostatę i zapobiec jej dalszemu powiększeniu, najlepszym rozwiązaniem, jakie możesz podjąć, jest natychmiastowe wykluczenie przetworzonego mięsa ze swojej diety. Jeśli jednak całkowite zrezygnowanie z niego na początku wydaje się trudne, rozsądną alternatywą będzie zastąpienie tych produktów naturalnym, organicznym mięsem bez chemicznych konserwantów. Kurczak z wolnego wybiegu, wołowina od bydła hodowanego na pastwiskach i ryby bogate w omega trzy są znacznie zdrowszymi opcjami, które nie powodują stanu zapalnego prostaty, a także pomagają zrównoważyć męskie hormony. Dobra wiadomość jest taka, że tak jak przetworzone mięso powoduje stan zapalny i powiększenie prostaty, istnieją produkty, które robią coś zupełnie przeciwnego. Zmniejszają stan zapalny, chronią komórki prostaty i pomagają przywrócić normalny rozmiar prostaty. I właśnie o tym będę mówił w następnym filmie. Jeśli więc chcesz dowiedzieć się, jakie produkty mogą zmniejszyć Twoją prostatę w naturalny sposób, nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć powiadomienia. Twoje męskie zdrowie może się całkowicie zmienić dzięki właściwej decyzji. Kontynuując temat zdrowia prostaty, po omówieniu szkodliwego wpływu przetworzonego mięsa, warto przyjrzeć się bliżej produktom, które mogą działać ochronnie i wspomagać jej prawidłowe funkcjonowanie. Jak wspomniano wcześniej, kluczowe jest zastąpienie przetworzonego mięsa chudym drobiem, wołowiną z wolnego wybiegu, rybami bogatymi w omega trzy oraz roślinnymi źródłami białka. To jednak nie wszystko. Istnieje cała gama produktów, które, włączone do diety, mogą przynieść znaczące korzyści. Likopen, silny antyoksydant występujący w pomidorach, szczególnie przetworzonych, jest jednym z najskuteczniejszych naturalnych środków w walce z problemami prostaty. Badania wykazały, że regularne spożywanie likopenu może zmniejszać ryzyko raka prostaty i łagodzić objawy łagodnego rozrostu gruczołu krokowego, B P H. Zielona herbata, bogata w polifenole, ma silne właściwości przeciwzapalne i antyoksydacyjne. Regularne picie zielonej herbaty może pomóc w ochronie komórek prostaty przed uszkodzeniem i zmniejszyć ryzyko rozwoju raka. Pestki dyni, cenne źródło cynku, który jest niezbędny dla zdrowia prostaty, odgrywają ważną rolę w produkcji testosteronu i regulacji funkcji prostaty. Pestki dyni zawierają również fitosterole, które mogą pomóc w łagodzeniu objawów B P H. Podobnie, olej z pestek dyni, bogaty w cynk i fitosterole, może być korzystny dla mężczyzn z B P H. Orzechy brazylijskie, doskonałe źródło selenu, kolejnego pierwiastka, który odgrywa ważną rolę w ochronie prostaty przed rakiem, są silnym antyoksydantem, który wspiera prawidłowe funkcjonowanie układu odpornościowego. Brokuły, kalafior i inne warzywa krzyżowe zawierające sulforafan, związek o właściwościach przeciwnowotworowych, mogą pomóc w ochronie prostaty przed rakiem. Awokado, bogate w zdrowe tłuszcze, wspiera prawidłowy poziom hormonów i działa przeciwzapalnie. Oliwa z oliwek extra virgin, jak już wspomniano, jest bogata w polifenole i ma właściwości przeciwzapalne. Ryby bogate w omega trzy, takie jak łosoś, makrela, sardynki i inne tłuste ryby, są doskonałym źródłem kwasów tłuszczowych omega trzy, które mają działanie przeciwzapalne i korzystnie wpływają na zdrowie prostaty. Oprócz diety, istotne jest również dbanie o ogólny styl życia poprzez regularną aktywność fizyczną, utrzymanie prawidłowej wagi, ograniczenie spożycia alkoholu, unikanie palenia tytoniu i regularne badania kontrolne. Wczesne wykrycie problemów z prostatą zwiększa szanse na wyleczenie, dlatego mężczyźni po pięćdziesiątym roku życia lub wcześniej, jeśli występują czynniki ryzyka, powinni regularnie konsultować się z lekarzem urologiem. Pamiętaj, że zdrowie prostaty to proces, który wymaga kompleksowego podejścia. Włączenie do diety wymienionych produktów, dbanie o aktywność fizyczną i regularne badania kontrolne to kluczowe elementy w profilaktyce i leczeniu problemów z prostatą. W przypadku jakichkolwiek problemów zdrowotnych należy skonsultować się z lekarzem specjalistą. Kontynuując temat dbania o zdrowie prostaty, warto podkreślić, że choć dieta i styl życia odgrywają kluczową rolę, istnieją również inne czynniki, które mogą wpływać na jej funkcjonowanie. Stres, choć często bagatelizowany, może mieć znaczący wpływ na zdrowie prostaty. Przewlekły stres może prowadzić do wzrostu poziomu kortyzolu, hormonu, który w nadmiarze może zaburzać równowagę hormonalną i przyczyniać się do problemów z prostatą. Dlatego tak ważne jest znalezienie skutecznych sposobów radzenia sobie ze stresem, takich jak regularna aktywność fizyczna, medytacja, joga, czy po prostu czas spędzony na relaksie i odpoczynku. Dbanie o higienę osobistą również ma znaczenie. Unikanie infekcji, szczególnie dróg moczowych, jest istotne dla zdrowia prostaty. Infekcje mogą prowadzić do stanu zapalnego, który z czasem może przyczynić się do powiększenia prostaty i innych problemów. Regularne wizyty u lekarza urologa są niezwykle ważne, nawet jeśli nie występują żadne niepokojące objawy. Wczesne wykrycie problemów z prostatą, takich jak łagodny rozrost gruczołu krokowego, B P H czy rak prostaty, znacząco zwiększa szanse na wyleczenie. Regularne badania, takie jak badanie poziomu P S A, antygen sterczowy i badanie per rectum, pozwalają na monitorowanie stanu prostaty i wczesne wykrycie ewentualnych nieprawidłowości. Warto również pamiętać, że niektóre leki mogą wpływać na zdrowie prostaty. Niektóre leki na nadciśnienie, leki przeciwdepresyjne, a nawet niektóre leki dostępne bez recepty mogą mieć wpływ na funkcjonowanie prostaty. Dlatego ważne jest, aby informować lekarza o wszystkich przyjmowanych lekach, zarówno tych na receptę, jak i tych bez recepty, oraz suplementach diety. Lekarz będzie mógł ocenić, czy któryś z przyjmowanych leków może mieć wpływ na prostatę i w razie potrzeby zalecić zmianę leczenia. Podsumowując, dbanie o zdrowie prostaty to proces, który wymaga kompleksowego podejścia. Obejmuje on nie tylko odpowiednią dietę i styl życia, ale również radzenie sobie ze stresem, dbanie o higienę osobistą, regularne wizyty u lekarza urologa oraz informowanie lekarza o wszystkich przyjmowanych lekach. Pamiętaj, że zdrowie prostaty to ważny element ogólnego stanu zdrowia mężczyzny, dlatego warto poświęcić mu należytą uwagę. W przypadku jakichkolwiek problemów zdrowotnych należy skonsultować się z lekarzem specjalistą.